Cześć fani Kozmo, po tygodniu jesteśmy na drugim końcu Wrocławia u Grzegorza, który odwalił chyba kawał dobrej roboty zaraz zobaczymy z lakierowaniem. Grzegorz, powiedz mi, gdzie jesteśmy w ogóle, cześć.
Cześć, cześć. Cześć Tomku.
Chodź bliżej, żeby się nagrało, bo mówię, dźwięk słaby dzisiaj będzie znowu niestety bez mikroportów, także spróbuję coś poprawić potem dźwięk, ale Kozmo ważniejsze niż dźwięk.
Gdzie jesteśmy? No jak widzicie, jesteśmy w kabinie lakierniczej. Jesteśmy u nas w firmie Wojnart w Radwanicach przy ulicy Grafitowej 2. Z Tomkiem znamy się naprawdę wiele lat. Zadzwonił do mnie z pytaniem o pomoc w lakierowaniu tylnej klapy, która jest, jak wiecie, całe Kozmo jest z laminatu, tylna klapa również i była ona w takim troszeczkę opłakanym stanie. Wiele pęknięć.
Przez mój głupi jeden błąd w garażu i przez to, że te 6 lat temu troszeczkę za szybko to wszystko było robione i przy wyjmowaniu z form popękał żelkot, czyli ta zewnętrzna warstwa laminatu, którą potem malowaliśmy. Plus mój błąd w garażu spowodował, że w zeszłym tygodniu dobre 4 dni robocze z Mikołajem odwaliliśmy w garażu, myśląc, że u Mikołaja w warsztacie, myśląc, że już ta klapa jest w miarę przygotowana do lakierowania, ale niestety okazało się, że laminat to jednak jest bardzo ciężki temat do zrobienia na tip-top.
Dokładnie. Dokładnie tak. No, ogólnie wszystkie laminaty. Tomek jest jak zawsze wobec siebie bardzo krytyczny, natomiast problem jest tego typu, że każdy laminat, z którym przynajmniej ja się spotkałem, bo mówię to na swoim doświadczeniu, ma tendencję do pękań. Niestety. Nie wiem, od czego to zależy, bo nie jestem specjalistą. Może ktoś z Was rozszerzy nam temat, dlaczego laminat w ten sposób pracuje i pęka. Natomiast naszym zadaniem faktycznie po naprawach Tomka było to, żeby to troszeczkę jeszcze doprowadzić do ładu, aczkolwiek nie skupialiśmy się jakoś strasznie na prostowaniu samego elementu. Jak ktoś ma bystre oko i zna się na lakiernictwie, to jednak zobaczy, że to nie jest idealna tafla wyprowadzona, ale skupialiśmy się, poczekaj Tomeczku, ale skupialiśmy się na tym, żeby właśnie zlikwidować same pęknięcia, które no najbardziej rzutowały na wygląd tego samochodu.
Ja też... Dobra.
Troszeczkę szpachlowania, troszeczkę poprawek jeszcze po Tomku z żywicą, z epoksydem i tak dalej. Odizolowaliśmy całą formę, żeby te wszystkie warstwy, które były już tutaj nałożone, zostały odizolowane od naszej. Zrobiliśmy to tutaj przy pomocy podkładu epoksydowego. Bez szlifu, w wersji mokro w mokro. Na to poszedł oczywiście podkład akrylowy. Zostało to wszystko wyszlifowane. No, Jasna sprawa, że najpierw, bo ktoś pewnie zauważy, jasna sprawa, było to najpierw szpachlowane, tak? I było to naprawiane. I dopiero potem, tak jak wspomniałem, epoksyd, podkład akrylowy. Zastosowaliśmy tutaj taką samą technologię jak przy pierwszym lakierowaniu, czyli użyliśmy lakieru jednokomponentowego, to znaczy dwukomponentowego, jednowarstwowego, czyli potocznie nazywanego akrylem. No efekt mamy jaki mamy. Wygląda to całkiem przyzwoicie, jak na czas operacyjny, który tutaj mieliśmy. No i co?
I myślę, że jak na materiał początkowy, który Ci przygotowałem i jakim niestety jest ten laminat, który ja wielokrotnie wspominałem, że no, należałoby albo na nowo wylaminować i porządnie jeszcze przygotować drugie nadwozie, albo <laughs> teraz się śmieję, że Grzesiek tak perfekcyjnie polakierował. Czy są dwa może drobiazgi, ale to wynikają z tego, że to już naprawdę prosiłem Grześka, żeby już w pewnym momencie odpuścił ze swoją mega dokładnością, bo ja znam auta, które od niego wyjeżdżały wcześniej. Mój brat u niego regularnie się lakieruje i mnóstwo naszych znajomych. I ja nawet już musiałem błagać, żeby już naprawdę zostawił tą drobną tutaj gdzieś tam ten. Także nie wytykajcie to jemu, to jest moja wina, że jeżeli coś jeszcze tu jest na tym aucie niedokładnego na tej tylnej klapie, bo go aż o to prosiłem, bo teraz jak na to patrzę dzisiaj, to kurczę, chciałbym resztę samochodu znowu odświeżyć, polakierować, bo po prostu <laughs> tak świetnie to wyszło.
No to już jakieś 15-20 minut temu rozmawialiśmy o tym, że chyba trzeba będzie zakasać rękawy i któregoś razu po prostu przygotować całe auto i je jeszcze raz przelakierować. Wtedy może i faktycznie wszyscy byliby zadowoleni, łącznie ze mną.
<laughs> Chyba tak.
Może. Ale no co Tomek, no chyba to wygląda w miarę, nie?
Ja jestem mega zadowolony. Bardzo Ci dziękuję za kawał dobrej roboty. Wielkie dzięki.
Ja również dziękuję.
A my się przenosimy teraz na podwórko mojego brata, gdzie zabieram swój samochód, żeby go na spokojnie u siebie poskładać. On nie chce tu Grzegorzowi więcej głowy zawracać, bo ma swoją robotę, a ja mam też taką robotę, którą muszę sam zrobić u siebie w swoim garażu, czyli w tej chwili akurat jestem we Wrocławiu, więc u brata. Że zapraszam, widzimy się za chwilę.
Dzięki.
I już jesteśmy na podwórku mojego brata. Plan minimum to poskładać tylną klapę, światła, tą atrapę szyby, która już leży przygotowana. No, sąsiedzi coś koszą, kot przebiegł. Także sobota wiosenna już, słoneczko świeci, ładnie lakier widać. Czyli poskładamy klapę tylną.
Być może jeszcze jakiś, no na pewno chcę jeszcze jakieś drobiazgi zrobić. Przyjedzie za chwilę kolega, pomoże mi zdjąć cały lewy bok, bo pod lewym bokiem są przewody od chłodzenia i chyba tutaj delikatnie gdzieś cybant coś puszcza. Będziemy sprawdzać, tylko trzeba zdjąć cały lewy bok. To jest taki plan minimum. Klapa tylna i ten lewy bok. Lista jest jeszcze długa. Zobaczymy, co jeszcze dzisiaj uda się zrobić. Będziecie na bieżąco widzieli, bo ja sam nawet nie wiem, <laughs> ile uda się osiągnąć dzisiaj. Zobaczymy. Lecimy z robotą.
Tylna klapa uzbrojona, światła są na swoim miejscu. Przy okazji zamienione miejscami przyciągielna i cofania. Po brytyjsku kamera cofania założona. Nie ma tylko ducktaila. Czekam, aż Mikołaj dowiezie ducktail. I jeszcze będzie do zamontowania. Teraz czas na wspomniany lewy bok.
Bok zdjęliśmy. Auto chodziło jakiś czas. No i generalnie wygląda na to, że jest sucho. Jest sucho, nic tu nie leci. No jest zagadka. Dlaczego teraz tu nic nie kapie? Pewnie jak złożę to, auto trochę postoi i potem się okaże, że się pojawi delikatna plama płynu z chłodnicy. Tutaj właśnie gdzieś w tym miejscu. Kurczę, nie wiem, szczerze powiedziawszy. Jeździć, obserwować, jak mawiają mechanicy. Przy okazji oil catch tank nowy znalazł się na swoim miejscu. A my się zabieramy za składanie w takim razie tego z powrotem. I co? I potem jakieś drobiazgi.
Powoli robi się już ciemno, pora kończyć. Lewy bok złożony. Wyciek niestety niezlokalizowany, być może to wcale nie ode mnie wyciekało. Ha, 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 zobaczymy. Mam nadzieję, że to tylko, jak nie wiem, jakiś duch, a nie duch. W każdym razie ważniejsze, że tylna klapa poskładana. W międzyczasie wpadł Mikołaj z tylnym spoilerem, z ducktailem też jest wklejony, sobie będzie spokojnie do jutra schnął. I jutro albo pojutrze wracam do Warszawy. A i oczywiście zapraszam Was na kolejny odcinek za tydzień. A przy okazji, zanim Was zaproszę, tutaj ze mną pomagał mi dzisiaj Wojo, stary znajomy z FSO PTK. Wojo między innymi wykupił cegiełkę na przejazd z moim bratem na naukę jazdy Kozmo po torze. Jeszcze przez jakiś czas i wy możecie jakieś cegiełki kupić na mojej zrzutce. Zapraszam i do zobaczenia za tydzień. Do następnego razu.
Cześć.